Z okazji Święta Niepodległości w hali sportowej Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji zorganizowany został turniej piłki siatkowej kobiet. Wzięło w nim udział pięć drużyn, cztery drużyny z naszego miasta, jedna z Płocka. Klasyfikacja końcowa. Pierwsze miejsce zajęły nauczycielki, drugie U K S Omen, trzecie Kobiety Płock, czwarte Gostynin Team, piąte Zespół Szkół Gostynin. Zwycięski zespół reprezentowały Ewa Banasiak, Beata Kujawa, Jolanta Łykowska, Anna Rucińska, Mariola Marciszewska, Bożena Kwiatkowska i Elżbieta Kosobucka. Najlepsze zawodniczki turnieju: Sylwia Skibińska, Luiza Łosiewicz, Małgorzata Borkowska, Izabela Mroczkowska, Beata Kujawa i Jolanta Łykowska.
Grupa B, mecz pomiędzy drużynami Nauczycielki Gostynin, Gostynin Team. W pierwszym secie zwycięstwo drużyny Gostynin Team. W drugim secie prowadzenie. Nauczyciele.